Przed nami bardzo ważne spotkanie, jeszcze wprawdzie nie liga, ale Puchar Polski, finał Okręgowego Pucharu Polski w Polkowicach. Gościć będziemy drużynę rezerw Miedzi Legnica. Na pewno bardzo ciekawy rywal, na pewno bardzo ciekawe spotkanie. No i oczywiście walczymy o komplet, o puchar.
Oczywiście, że walczymy. Po to są finale, żeby wygrywać. No? Zawsze final ma sensu, kiedy wygrywasz. Przegrywa. Nie, chcemy to, wiemy, że mieć druga drużyna też ambicje są wyższe, że chcą próbować awansu, tak jak my chcemy próbować też powalczyć o tego, pomimo jesteśmy świadomi tego, że wielka różnica punktowa do rekordu, ale my robimy swoje, chcemy tego mecz wygrywać, przede wszystkim, że to po długiej przerwie to jest pierwszy mecz taki oficjalny, chcemy prezentować jak najlepiej. Chcemy konkretyzować cele tego pracy nasze, wykonywanie teraz w ciągu, powiemy, półtora miesiąca i konkretyzować wygranie tego pucharu. Przede wszystkim gramy u siebie i musimy jeszcze taki nazywany, który jak my musimy tego nasz boisko, nasz tutaj Polkowice być jak twierdza. Już musimy zmienić troszeczkę i ostatnio za dużo punktów straciliśmy i od tego musimy zaczynać. I na tym wrócenie jest najbardziej uwaga, że tutaj my musimy być taki władze tego.
No właśnie, kibice bardzo czekają. Wiadomo, że sparingi to zawsze mecze kontrolne, a natomiast walka o puchar czy walka o punkty ligowe to zupełnie coś innego.
Oczywiście, bo on to człowiek, kiedy jest stawka na coś, zawsze ten 50% mniej, ten presja, te sparingi są fajne, każdy chce wygrywać, jest tak jak na podwórku, ale wiesz, jesteśmy świadomi, że to nie daje punktu, nie daje coś, które konkretyzuje tego, tylko że ten sparing, pamiętasz, ten 2 dni analizujesz, kończy i następny sparing. Ale ligowy albo w finale, on to ma znaczenie. Ma znaczenie dlatego, że my chcemy też o tego nazywane puchar, może my chcemy przejść dalej, chcemy w ogóle próbować nawet wygrywać cele tego Dolnośląskie.
No właśnie, już tak zastanawiałem się ostatnio, w naszej gablocie nie ma nowego pucharu, przydałby się nowy.
O, dlatego musimy to troszeczkę poszerzyć tego, tak? Nasz nazywany mały takim pamiątki o tej puchary i myślę, że od tego trzeba zaczynać. Wiesz,
No właśnie, wypadałoby zaprosić kibiców na to spotkanie. Bardzo proszę wszystkich kibiców. Ja tylko przypomnę, że sobota, godzina 13, rezerwy Miedzi Legnica.
Tak, zapraszam, zapraszam i naprawdę to będziemy oglądać totalnie inne drużyny niż oglądaliśmy u rundy jesieni, teraz runda wiosna, naprawdę będziemy bardzo, bardzo konkretni, bardzo angażowani, motywowani i jeszcze więcej takie, że chcemy to też z takim pięknym i ofensywnym grę. Też bardzo serdecznie zapraszam i myślimy, że możemy być dumni o drużyny, które pomału chcemy stworzyć tutaj u Górnik Polkowice.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.